Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Wychodzę teraz z psem i trochę porozmawiamy. To nie będzie o wyjście z psem. Już cały czas nagrywam całkowicie. No. Zostawcie lajka, lajeczka. I teraz będę wychodził z psem. I będę przez chwilę cicho, bo będę na osiedlu wychodził teraz, właśnie teraz. Teraz będę cicho. Ktoś tam jest. Tam co wam pokazywałem. Tam są sąsiedzi tu. Tam gdzie się świeci światło. Tu jest klatka. Tu. Chodź. Piesku, chodź, chodź. Ty w krótkich spodenkach. Będzie trochę ciemno, ale tam odpalę latarkę, żeby było coś widać. Właśnie. I teraz będę mówił teraz ciszej, bo widać ludzie, że ktoś idzie. Właśnie przed chwilą. Chodź. Chodź, Miki. Chodź. Chodź. Która jest? O, już jest 20:45. Kurde, 21. O kurczę, sfelek. Ulala. Dobra, odpalam wam latarkę, byście coś widzieli. Tu jest pies i nie będę nagrywał, nie wiem przez ile dni, ale się postaram jak najdłużej, żeby było najbardziej, żebyście chcieli, żebyście byli, to będę wam nagrywał, nie wiem, co 3 dni, co 5 dni będę nagrywał, bo szkoła się zaczęła i nie mam czasu, żeby nagrywać. Dlatego chcę, żeby było nagrywanie co 3, 5, 10 dni, znaczy na tydzień, nie wiem kiedy będę mógł nagrywać, bo to już się szkoła zaczęła i nie będę mógł nagrywać. Tu jest droga, widzicie?
Tu jest pies. I to jest właśnie w tym problem, że bym chciał nagrywać dla was co jeden dzień, co 2 dni, ale nie mogę, bo się szkoła zaczęła. Ten właśnie to jest taki duży problem, że właśnie ja nie mogę. Chodź, bo ktoś tu nasrał taką sraczkę. Będę teraz szedł tam prosto. A nie widzicie, tu, tam, tu, tam gdzie są ten. Będę zawracał, żeby ludzie nie pomyśleli, że jestem zjebany. To ja gaszę latarka, bo dobra już, żeby było to. No. Chodź, chodź. No chodź. Dobry. Pani czy nie razu? Nie chcesz, to nie. To chodź, idziemy. Zawracamy. Jaki kurde wstyd. Pani, ja powiedziałem do pani dzień dobry, a pani dzień dobry. <laughs> Dziwne. Ale no dobra, no chciałem wam tylko to powiedzieć, że będą filmy co 3, co 4 dni, co 5 dni, co 10 dni. To zależy od szkoły, czy będę mógł nagrywać, czy nie. Bo co, jak zawsze wracam ze szkoły, to jestem w pizdu, zmęczony trochę. I to właśnie jest taki właśnie mały problem, bo jak jestem zmęczony, to nie mam czasu nagrywać. A jak mam na przykład telefon i nagrywam, to mogę tylko psa nagrać, bo nie mam co do roboty nagrywać. W domu mogę nagrać, ale co w domu, jak to jest straszna nuda. Na działkę dzisiaj nie będziemy jechali, bo na działce to jest w nocy 4 stopnie i zmarzniemy, to już się nie opłaca, bo nam butla z gazem zamarznie. Jak zamarznie, to będzie problem taki malutki. I właśnie w tym właśnie taki problem, że nam jak butla zamarznie, to nie będziemy mieli ogrzewania. W tym właśnie jest problem, bo my nie mamy butanu, ani propanu. Propan? Propan i butan to... Propan to jest... Propan to jest... Propan, butan. Propan to jest chyba, która się zamarza, a butan to jest... Butan? Chodź, nie licz. To jest, to jest taka, nie wiem, co się nagrzewa w środku. Ma, nie wiem, styropian? Kurwa, styropian. Co ja gadam? I właśnie, bo my mamy takie coś, co nam zamarza butla. To jest chyba propan, nie. Propan to jest, kurde, zapomniałem jak to się nazywa. Zapomniałem jak to się nazywa. Pajęczyny cały czas mam na buzi. Nie wiem czemu. Pająki sobie zrobiły dziuplę gdzieś tu i wchodzę cały czas pająki. No tu se chodzę. I teraz to jest taki mały problem, Bo mama mi zabierze telefon, bo niestety, ale dostałem trzy uwagi. Jedną dostałem za, no niestety tak powiem, ale za wyzywanie panią od angielskiego. Bo to jest niemiła pani, inaczej powiem. Drugą uwagę dostałem chyba za piszczenie butów, bo te buty piszczą, bo to są halówki i one piszczą. I za trzecie, bo mój kolega zadzwonił na lekcję i dostałem uwagę za to. O kurde, policja. Miki, kogo ty zaprowadziłeś tu? Gadaj. Miki, kogo ty tu zaprowadziłeś? A, oni jadą w tamtą stronę, w lewą. Kurde, szkoda, bo chciałem nagrać. Ale tam może będzie, o, nawet widać światła policyjne. Czy policyjne światła widać.